Cześć. Witamy w kolejnym odcinku wędkarskiej przygody. I tak nic nie złapiesz. Gdzie jest tutaj rzeka? Musimy dojść do rzeczki teraz sobie. Tylko na razie idziemy górą. Ładna zima na dworzu. Śnieżku napadało. O, tam chyba jest w dolicy taki chyba rzeka, ale nie jestem pewien. Gdzieś tam zaraz dojdziemy.
Kolejką górską to jest.
Najlepiej jakby tutaj jakaś kolejka górska była. A nie, widzę chyba rzekę. Tak, coś tam płynie. Chyba że to nie jest rzeka, tylko jakiś rów melioracyjny może.
Nie, no to jest ten sam nad Sanok może.
Zobaczymy, czy coś się dzisiaj uda złowić. Warunki są typowo takie zimowe, widać ładnie.
O, kurwa, miałem na muszce.
Śnieżek. O Jezus Maria, bym jeszcze wędkę złamał. O tak, widać rzeczkę, ładnie sobie płynie. Zobaczymy. Tam z tyłu jakiś się przybłąkał za mną lokalny gamoń.
Bo to jest takie piękne miejsce, to jest kurwa taka dzicz, że tu Niemca można w pełni spotkać.
Tu taka dzicz jest. Kolega podpowiada, że to prędzej Niemca w chemii się spotka chyba, niż wędkarza jakiegoś.
Jadą czołgi. A nie, to Trzech Króli.
Dobra, będziemy walczyć. O, zaraz dochodzimy do rzeki. Także będziemy próbować. Na razie to tyle.
Akumulator jest, kable są.
Chyba było branie. Chyba było branie. No zobaczymy jeszcze raz. Tak jakby coś tam, tą gumkę. O, takiego spróbujemy. Takiego oto.
Zobaczymy, co ta rybka powie na takiego woblera. Jak nie, to jeszcze raz z powrotem jej gumę podamy. Ostatnio też tak było. Puknęła w gumę, zmieniałem na woblery. Nic, nic, nic. I z powrotem postawiłem gumkę <clears throat> i było branie. Kurna, było branie. Tak, było. Było branie, no. Ty gagatku. Dobra. Zaliczony. <laughs> Skubany.
Zobacz, jakie to są mikroząbki, widzisz? Patrz, po takich pstrążkach. Naprawdę ci mówię, zobacz, widzisz to?
Mhm.
To są ząbki, widzisz? Patrz, zobacz.
Tutaj też jest?
Tak, to jest tarka, no to jest...
Siedzi. O! <laughs> Rybka wraca do wody.
Dziękujemy, no kill.
Siedzi, skąd? Dobra, dzionek dobiega końca. Jak widzicie, aura fajna, śnieżek jest. Zima taka, jak powinna być. Ładnie, wszystko pięknie. Co prawda trochę może się kiepsko łowiło. Znaczy nie tyle, że kiepsko, tylko że takie warunki były dziwne, bo padał ten śnieg z drzew i cały czas opadało do wody, te takie różne tam Śnieżki, nie śnieżki, takie rzeczy. No i także uważam, że dzionek był udany w miarę. Rybka, jakieś tam są rybki nagrane, także tam kolejny 40 zaliczony w tym roku, także nieźle. Zapraszam do następnych moich filmowych dzieł. Cześć.
Kto by to chciał oglądać,